Pokłady dobra ogromne. Pan to sprawił i każdym dobrym uczynkiem skarby wzbogacił moje. Ziarenkiem prawdy obdarzył, gdzieś na początku żywota powiewem wiatru, trącił nadziei przeżycia bogato, życia nam danego pomnożysz, obdarzy. Sny jawą przyozdabiającymi duszą wyniosłą, jemu przynależną, odbierze dary. Sobą jestem, jego tworem wyobraźni, z matki i ojca genem trącającym, a jednak sobą. Piszę doznania, by nie ulec zegnięcia karku, diabła pokłonu. Jestem wyzwolony z pęt, nim jedynym Bogiem mój uśmiech i dłoń ciepła. Pomny jestestwa z ziarna prawdy rzuconego, innymi podeptanego ułudą mamony. Skarbem samym w sobie, jego podobieństwem, nadziei na krzyżu przybitej, ludźmi. Nie będę zabiegać o poklask, bo w imię Jego mam talent pisania opowieści życia. To On jest wzorem niedościgłym i Jemu pokłony za wyzwolenie, Nam radości kosze, Jemu przynależne bochny. Obchodzimy krainę ludzi podobnych, ufnych i śmiałych. Święto się zbliża i we Twe progi wstąpimy. Otwórz szeroko oczy, spojrzy prosto, dogłębnie do duszy uczynków dobrych, pomnożenia ziaren wiary i zaszczytu bytu. Miłość nie spyta się, czy chcesz, lecz zabierze wszystko. Myśli rozsypie na przetaku, kołem zatoczy, ruchem kolistym w centrum świata twój sposób na życie widoczny. Sącz przez uszy wiedzę wszelaką, dobrą zachowaj, innym pochwal na ołtarzu. Blask. Oczu nie odwracaj od krzyża pańskiego, dźwigaj podwójnie, on to bowiem jest. Ręce ochoczo zakasaj dla spraw ojczyzny, twój dom oprze się pożodze. Błysk. Język kwiecistej mowy ucz, naszej polskiej wymowy. Chleb, ojciec i matka, pacierz. Twoje dobro, dawno nadane chrztem, tradycją, krzewem gorejącym, jest z tobą. Wspólnie zaorzemy skibami pola żyzne, obfitujące myślą jasną polskiego nieba. Z niej to wyrastają pokolenia lniano włose, bielobrusu zaprasza, opłatkiem jego. Ukłony nam wspólne przynależne, ciężarem życia prawego zdobyte, skarb jego. Na skrzyżowaniach dróg do domostw ufnych spisał Ryszard Bogatyni dnia 6 grudnia 2022 roku.